Witam wszystkich serdecznie. No i Mercedes zajechał do garażu. Na razie jeszcze na kołkach. Ale G tu widać. Rozebrany, rozbebeszony. Powiem wam numer rzadki. Nie sprawdziłem, pewien na 100%, że wyjścia z pieca są calowe. I ja tu dzisiaj do przymiarki, a wyjścia z pieca są cal i 1/2, albo 6/4, jak kto woli. Ale karpia złapałem. No ale już to zaczyna wyglądać za kotłownią. Obok też się prace posunęły trochę naprzód. Trzeba to już posuwać do przodu, bo zaraz się jesień zacznie, nie? Piec wyciągnąłem wszystko, co tylko dało się, żeby z nim wjechać, nie? 300 kilo. Ale była walka o ogień. No ale dało radę. Nic na siłę, tylko rurką. No dobra, pozdrawiam wszystkich serdecznie, łapka i subiki, do juterka.